Siemano kolano, z tej strony Olaf, dzisiaj ze mną Mikołaj.
Siema.
A dzisiaj, znaczy to jest po prostu wyścig, transformacja, który robi wyścig oczywiście Mikołaj jak zawsze.
Wyścig. Ja robię wyścig.
Potem po wyścigu co będzie pod koniec właśnie hajs pokazany i potem koniec odcinka.
Ja. No. To zaczynamy. Okej. Tu gotowe. Ja sam wolę sobie tu.
Oczywiście wziął Lamborghini.
Jakie to w ogóle?
No Lamborghini mówię.
A, Lamborghini, ale ja... Znasz ten dokładny model?
Nie, do końca nie znam tej marki.
A.
Ile okrążeń? Dwa.
Ale trudne. Chyba trudne.
Znaczy nie, bo to jest tak jakby mapa tak jakby dłuższa, nie? I wiesz, ile to jest rekord świata tej mapy?
No. Nie.
10 sekund. <laughs> Tam na górnym lewym rogu masz pokazane. O <laughs> Drugi raz, drugi raz.
Brawo dla mnie. Napiszcie w komentarzu RIP.
Nie mają jak ten, bo na pewno będę miał wyłączone w ogóle automatycznie, więc na telefonie jak nagrywam i wrzucam, to mam wyłączone ten, nie?
No.
A jak nagrywam na PS4, to mam włączone.
A.
<laughs> Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu tak jest.
A w ogóle to musicie dać subika i łapeczkę w górę. Ten, kto nie da, ten jest lamus.
<laughs> Dokładnie. Oczywiście na moim kanale i na kanale Mikołaja.
Ten, kto nie da, ten jest lamus. Pamiętajcie to. Pamiętajcie Mikołaja. Mikołaj jest dobry.
Dla ciebie to jest najgorsze na pewno latanie samolotem.
Dokładnie. Bo ja oczywiście superancko sobie radzę. Wiem, że nie tędy, nie muszę mi przypominać.
Bo będzie trudno tak myszką po ten. Tak wykręcić.
<laughs>
Muszę się nauczyć klikać.
Jak będę w Bydgoszczy, to będzie druga część, co pokazujemy, co ja pokazuję po prostu nowe pojazdy z nowego DLC, tak samo jak warsztat i klub samochodowy oczywiście.
<laughs> Dobra, już tam. Już odradzanko.
O, chyba że tak będziesz se latał. <laughs> Mikołaj chyba jeszcze na pewno nie latał w ogóle samolotem w GTA.
Latałem.
Latałeś?
Tak, tylko...
O tak, bo jakbyś w sumie nie umiał latać, to w sumie to byś nie wiedział, jak się lata, nie? <laughs> Teraz tego lecieć do góry nogami.
No.
Nie to Mikołaj ścisnął. <laughs>
No wiem, że nie tędy, nie przypominaj mi.
Może wrócimy za chwilę, jak będzie kolejna transformacja na jakiś motor na przykład. No i już jesteśmy już do kolejnej transformacji. Jednak jakiś samochód, czyli chyba też to samo Lamborghini, więc fajnie.
I leci.
Leci na Szczecin.
Ale krótko to było. Olaf nawet może potwierdzić, że szybko to akurat zrobiłem.
No.
Tylko miałem problem z przyzwyczajeniem się.
Opanowaniem. Myślałem, że nie trafiłeś w punkt, bo tak ten. Spirala. O kurde. Bo wiesz, bo jak skręcisz trochę bardziej za mocno, to może ci ten zawrócić dupskiem.
Ej, ej, ej.
Tym samochodem, więc O kurde.
Dobre auto.
No.
Ja wziąłem takie to, jakie było.
O nie, kolejny raz samolot. Najgorzej. No a w sumie to można niszczyć jak ten.
Wow! Co?
Co?
Cicho.
Chyba to można chyba niszczyć, bo ten. To po co on... To...
Pomyliły mi się przyciski, cicho.
Jak będzie drugie okrążenie, to zrobimy cięcie aż
No co?
do po prostu do końca mety. Bo to będzie wtedy za długie.
Dobrze było, chociaż mam respa tam.
No.
Bo to akurat...
Więc się nie śmiejcie.
No, bo ja jestem słaby.
O, teraz to będzie ten.
Teraz to będzie granko.
Motorówka.
O Jezu, to jest to z przygotowania do napadu.
A ma coś po prostu do podania. Ktoś do mnie pisał. To pewnie Oliwier.
Twój kolega.
No. Pozdrawiamy oczywiście Oliwiera,
No.
który może obejrzy ten odcinek.
Jeśli nie obejrzy Oliwier, to jest lamusem.
Cięcio! Jesteśmy z powrotem.
No dobra. To lecimy.
Bo do Mikołaja dzwonił kolega.
Koleżanka.
Koleżanka, no dobra. <laughs> To w sumie mogłem nie wiedzieć, czy to koleżanka, czy to kolega dzwoni, bo wiecie.
No, ja tam rozmawiam. Ja to... Dlatego... Poza tym to ja nie znam. Najgorzej.
Znowu. Chyba za mocną mapę ci dałem.
Olaf, to jest... Ja się zaraz wkurzę na ciebie. Naprawdę.
No jak mi jeszcze nie zaliczyło? Jeszcze mi nie zaliczyło. No dzięki ci, Olaf.
Ale w sumie mogą nie grać w tą mapę długo, nie? O, jak utrzymasz tą pozycję, to dostaniesz boosta. Ale nie takie. Bo to wtedy się spowalnia.
Mam to gdzieś. Za ciężką mapę mi dałeś.
Druga strona.
Odradzanko szybkie.
<laughs> Może po drugiej...
Zrób cięcie. Aż tego nie przejdę.
Może drugą tą zrobię ja, co? Może najlepiej tak będzie. Bo zrobimy cięcie i potem jak będziemy przy tej mecie, to wtedy ten. Się zatrzymasz na chwilę i będzie koniec cięcia.
Ja sam nie wiem, czy...
No, może już cięcie do całej gry, bo już ponad prawie 11 minut. Dobra, już jesteśmy przy ostatnim okrążeniu.
Teraz ten, tak?
No, więc cięcie aż do mety.
Olaf jest już przy mecie.
Zrobiłem lepszy czas od Mikołaja. Więc teraz zobaczymy, ile dostanie.
W 7 minut przejechał.
Razem to wszystko jest ponad...
7000.
No wiecie, bo to nie było razy dwa, nie?
No.
I kończymy.
Dobra.
Na razie i cześć.
Nara!
Nara!